Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, witam was serdecznie na kanale Wierzę w Pana Boga. Dzisiejsze rozważanie poświęcimy jednemu z najbardziej poruszających i głębokich fragmentów Ewangelii, opisowi wesela w Kanie Galilejskiej. W tym niezwykłym wydarzeniu Jezus dokonał swojego pierwszego cudu, przemieniając wodę w wino. Ale czy ten fragment Ewangelii to tylko opis starożytnej uczty, czy może kryje się w nim coś znacznie głębszego? Coś, nad czym warto zastanowić się przez dłuższą chwilę? Jakie przesłanie zostawia nam Pan Jezus poprzez tę historię? Jak możemy czerpać z niej duchowe lekcje, które będą nas wspierać w naszej codziennej wędrówce wiary? Wesele w Kanie to nie tylko pierwsze objawienie się mocy Jezusa, ale także symbol Jego obfitej łaski, która przemienia nasze życie. W tym rozważaniu zastanowimy się, co ten fragment mówi o naszej relacji z Bogiem, o roli Maryi jako pośredniczki oraz o tym, jak Jezus pragnie działać w naszym codziennym życiu. Wyruszmy w tę duchową podróż razem i odkryjmy bogactwo tego tekstu oraz jego znaczenie dla każdego z nas. Zapraszam serdecznie. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła moja godzina? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Oni zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, nie wiedział bowiem, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, gdy słuchamy tego fragmentu Ewangelii, możemy odnieść wrażenie, że jest to opis prostego wydarzenia, które miało miejsce dawno temu, w małej miejscowości zwanej Kaną Galilejską. Ale czytając głębiej, widzimy, że każdy szczegół tej opowieści ma znaczenie. To nie jest tylko opis historyczny, to przesłanie duchowe, które dotyka serca i pokazuje, jak Bóg działa w naszym życiu. Wesele w Biblii zawsze symbolizuje coś więcej niż tylko ziemską radość. W Starym Testamencie widzimy, jak prorocy, na przykład Izajasz, porównują relację Boga z jego ludem do miłości oblubieńca i oblubienicy. Bo małżonkiem twoim jest twój Stwórca, mówi Izajasz. Wesele to zatem obraz Bożego przymierza z człowiekiem, jego wierności i miłości. Jezus wybiera właśnie takie miejsce, by rozpocząć swoją publiczną działalność. To pokazuje nam, że Bóg pragnie być obecny w naszych codziennych radościach, w naszych relacjach, w naszej wspólnocie. Nie jest Bogiem dalekim, ale takim, który chce uczestniczyć w każdej chwili naszego życia, także tych najbardziej zwyczajnych. Popatrzmy na konkretną sytuację w tym fragmencie. Brak wina. W tamtej kulturze było to ogromne zakłopotanie. Wino symbolizowało radość, błogosławieństwo, Bożą łaskę. Brak wina mógł być odebrany jako zły znak, jako brak Bożej obecności. Czy w naszym życiu nie zdarzają się takie chwile, gdy wydaje się, że brakuje wina? Gdy czujemy, że brakuje nam radości, że nasze serce staje się puste, a życie pozbawione smaku. To właśnie w takich momentach możemy zwrócić się do Jezusa. Tak jak Maryja zauważyła potrzebę, tak my powinniśmy ufać, że Bóg dostrzeże nasz brak i przyjdzie z pomocą. On nie tylko odpowiada na nasze potrzeby, ale czyni to w sposób obfity i doskonały. Maryja odgrywa tu niezwykle ważną rolę. Jej słowa „Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie” są przesłaniem dla nas wszystkich. Maryja nie narzuca Jezusowi swojej woli, ale z wiarą i pokorą wskazuje drogę. Te słowa przypominają nam o całkowitym zaufaniu, jakie powinniśmy mieć wobec Boga. Czy w naszym życiu mamy odwagę, by powiedzieć Jezusowi: Twoja wola niech się stanie? Maryja pokazuje nam, że prawdziwa wiara to pełne oddanie się Bogu, nawet jeśli nie zawsze rozumiemy Jego plany.
Jezus każe napełnić stągwie wodą. To nie były zwykłe naczynia, to były stągwie przeznaczone do rytualnych obmyć związanych z prawem mojżeszowym. Jezus wykorzystuje coś, co było symbolem Starego Przymierza i daje temu nowe znaczenie. Przemiana wody w wino to obraz tego, co Jezus czyni w naszym życiu. On przemienia nasze serca, nasze codzienne sprawy, naszą zwykłą wodę w wino Jego łaski. Ta przemiana nie jest powierzchowna. Jezus napełnia stągwie aż po brzegi. Jego błogosławieństwo jest zawsze obfite, zawsze pełne. Tak jak uczynił cud w Kanie, tak i w naszym życiu pragnie uczynić coś wielkiego, jeśli tylko Mu zaufamy. Warto zauważyć, że starosta weselny nie wiedział, skąd pochodzi to wino, ale słudzy wiedzieli. To ważna lekcja dla nas. Często ci, którzy są pokorni i wykonują najprostsze zadania, mają największe doświadczenie Bożej obecności. Czyż nie widzimy podobnej sytuacji w innych fragmentach Biblii? Na przykład w przypowieści o uczcie królewskiej, gdzie zaproszono na ucztę tych, którzy byli pomijani i lekceważeni. Bóg działa w życiu tych, którzy są gotowi przyjąć Jego łaskę z prostotą serca. Słowa starosty weselnego również niosą głębokie przesłanie. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Wino, które dał Jezus, było nie tylko dobre, było najlepsze. To pokazuje, że Boże dary są zawsze doskonałe. Bóg nigdy nie daje nam gorszego wina. Nawet jeśli wydaje się, że w naszym życiu coś idzie nie tak, możemy być pewni, że Jego plan dla nas jest doskonały. Warto tu wspomnieć słowa świętego Pawła. Wiemy, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. Ewangelista Jan kończy ten fragment stwierdzeniem, że był to początek znaków Jezusa. Objawił swoją chwałę, a uczniowie uwierzyli w Niego. Wiara rodzi się z doświadczenia Bożego działania. Czy w naszym życiu potrafimy dostrzec Boże znaki? Czy jesteśmy gotowi uwierzyć w Jego moc, nawet jeśli czasem działa w sposób, którego nie rozumiemy? Jezus przemienił wodę w wino, ale największym cudem jest przemiana naszego serca. On pragnie, byśmy Mu zaufali i pozwolili działać w naszym życiu. Drodzy bracia i siostry, Wesele w Kanie Galilejskiej to coś więcej niż tylko cudowna historia cudu Pana Jezusa sprzed 2000 lat. To przesłanie pełne nadziei, które mówi nam, że Bóg pragnie być obecny w każdej chwili naszego życia, w radościach i trudnościach, w chwilach pustki i w obfitości. Maryja pokazuje nam drogę wiary, mówiąc: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie.
Jezus z kolei przypomina, że Jego łaska jest zawsze obfita, zawsze doskonała. Jeśli ten odcinek poruszył Twoje serce i pomógł Ci spojrzeć głębiej na tę Ewangelię, proszę, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał Wierzę w Pana Boga. Dziękuję, że jesteś z nami. I pamiętaj, Bóg zawsze Cię kocha i pragnie Twojego szczęścia. Niech Bóg ma was wszystkich w swojej opiece. Niech da wam mądrość, siłę, nadzieję. Niech chroni was przed złem. Niech Pan Bóg wam błogosławi teraz i zawsze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.